Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj zrobimy dyniowe kopytka. Jak to mój syn powiedział, trochę słońca na talerzu. Są naprawdę pyszne, szczególnie w taką pogodę. Polane masełkiem szałwiowym będzie pyszne. Składniki wypisałam również pod filmem. Zaczynamy od przygotowania warzyw. 750 g ziemniaków warzonych już po obraniu. Gotujemy w osolonej wodzie. Możecie również wykorzystać ziemniaki z dnia poprzedniego, które zostały Wam na przykład z obiadu. Potrzebujemy również puree z dyni, najlepiej z dyni hokkaido. Musimy wydrążyć dynię z nasion. Wydrążoną dynię kroję jeszcze na mniejsze kawałki. Układam ją sobie na blaszce od piekarnika wyłożonej papierem do pieczenia. Dynię dosłownie odrobinkę skropię olejem. Tak przygotowaną dynię wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni Celsjusza z termoobiegiem i będziemy piekli około 25-30 minut, aż będzie miękka. Próbujcie widelcem. Jak widelec lekko wchodzi w dynię, to znaczy, że jest gotowa. Musimy ją wystudzić. Upieczona dynia, przestudzona. Możemy zabierać miąższ. Oddzielę go od skóry. W zasadzie moglibyście go zmiksować razem ze skórą, ale ja tak nie robię. Puree z dyni musimy teraz zmiksować. I gotowe. Teraz ziemniaki, które odcedziłam i przestudziłam, musimy przepuścić przez praskę.
I gotowe. Do ziemniaków dodajemy puree. Puree mam około pół kilograma. Dodajemy również 2 jajka, niepełną łyżeczkę kurkumy, jedną łyżeczkę suszonego granulowanego czosnku. Zamiast czosnku możecie dać również imbir suszony, również świetnie się tu sprawdzi, jak kto woli. Około łyżeczki soli, pieprz. Odrobinę już zamieszam. I dosypiemy mąkę. Mąki około 550 gramów. Zamieszam na razie jeszcze szpatułką. I za chwilę zagnieciemy, jak na normalne kopytka. Ilość mąki w dużej mierze zależy od tego, jakie mamy ziemniaki. Czasami damy jej odrobinę mniej, a czasami trzeba będzie jeszcze podsypać, żeby ciasto się nie lepiło. Na stolnicę wysypałam mąkę i wykładam moją masę ziemniaczano-dyniową. Ciasto zagniatamy. Podsypujemy jeszcze mąką. Dotąd, aż nie będzie się kleiło. Następnie dzielimy na pół, bo jest go bardzo dużo, i wałkujemy jak na kopytka, dalej podsypując mąką. Rozciągając ciasto, tworzymy wałeczek malutki. Następnie kroimy na małe kopytka. Odkładamy na bok i jeszcze lekko posypujemy mąką, żeby się nam nie posklejały. I wałkujemy kolejny kawałek ciasta. W międzyczasie gotujemy w dużym garnku wodę. Oczywiście solimy.
I gotowe. Cała fura kopytek. Teraz musimy je ugotować. Kluseczki wrzucamy na gotującą się osoloną wodę. Oczywiście nie wszystkie naraz, partiami. Dobrze zamieszać wodę w garnku i rzucamy. Garnek nakrywamy i gotujemy, aż kluseczki wypłyną. Po wypłynięciu gotujemy jeszcze dosłownie minutkę i wyjmujemy. I wrzucamy kolejne. W rondelku roztapiam masło, kilka łyżek. Wrzucam 2-3 listki szałwii świeżej i kilka minut smażę, aż szałwia puści a cały aromat. Po kilku minutach możemy polewać masełkiem nasze kluski. Jest to pyszny obiad, ale również dodatek do obiadu. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty. Do usłyszenia!